Informacji na temat zagadnień dotyczących działalności gospodarczej też szafa się przyniósł zaświadczenia, także będę również je Państwu wydawał w pokoju numer 1. Dzisiaj podczas przerwy zapraszam do mnie, także w sprawie zaświadczenia można później odebrać.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Na początek takie techniczne informacje. Gorąca prośba, żebyście się Państwo podpisali na liście obecności, którą zaraz przekażę. Tutaj jest taka kolumna zaświadczenie tak bądź nie. Możecie Państwo zaznaczyć. Proponuję zaznaczyć słowo tak, bo właśnie po jakimś czasie zaświadczenia tutaj do urzędu trafiają. Bogdanem Kuc Państwu potem je przekazuję, kolportuję. A zachęcam do tego, żeby takie zaświadczenie, im więcej, tym lepiej. W ogóle Państwa zachęcam do tego, żeby już jako przedsiębiorcy